Więc witam was z tej strony Chabo Ozdobne. W dzisiejszym filmie podsumowanie lęgu. Nie nagrywałem nic, jak się klują, bo był słaby lęg. Oto ten rezultat. Jedna rasowa brahma, to widzicie tą tu siwą, dwie włoszki i jeden mieszaniec, który przypomina włoszkę. Tutaj wsadzimy już je. Na tych kurczaczków. Pokażemy tak może. Brahma. To teraz tak, żebyście widzieli, dwie włoszki. O, takie to są włoszki. A ciemniejszy, coś podobnego do włoszki, to jest miks. Tutaj jedna też miała być włoszka, ale jeszcze z łapciami wyszła. Czyli już będę miał potem reszta same czyste, bo tylko już jeden. Tu mamy jedną cholerę, znowu miksa, ale ma walnięta tu, bo próbowałem dać pod brahmę kurczaki, w sensie jak się kluły, ale się nie udało i tylko zraniła kurczaka. A tak to wszystkie tu są, nie? Aktualnie tu będzie ich teraz 27. Tak się mniewają. Chcę się już mieszańców pozbyć, wystawiłem. Spróbujemy sprzedać. No i montować będę musiał, bo do mnie dzwonią. A tutaj, stąd tutaj zostało 10 sztuk. Sprzedałem stąd te trzy seramy oraz dwa koguty czubatek. To czubatki w sensie, no. No i co, zostały no to te włoszki. Włoszki, cztery czubatki. Ten kogucik oraz ta kurka będzie dla kolegi. A jednak zastanowiłem się i zostawię sobie tą parę czubatek. Tego koguta z czarną kurą. No i co, mamy dwie włoszki. Tutaj kogutka jednego, reszta to kurki. Więc tylko jeszcze kogutka będzie trzeba się pozbyć. Znaczy nie wiem, bo jeden włoszek, no ten większy, nie? Trochę mu grzebek urósł, ale nie wiem, czy będzie kogut. Zresztą i tak zostają włoszki do dorosłości, więc będzie wiadomo, co to jest. Ale jak będzie jakiś kogut, to będzie trzeba się pozbyć. No tak to tutaj raczej stąd tylko na chwilę obecną odjeżdżam tylko trzy sztuki, bo no para dla kolegi i kogut, którego będę musiał się pozbyć. Jest ładny. Szczerze, piękniutki jest, zobaczcie. No ale co, no ja go nie zostawię, bo ja mam włoszki. Komuś się przyda. No i jeszcze jak nagrywam, to przy okazji wam tu powiem, że nie mam przepiórek. Nie wiem, co się z nimi stało. Szczerze, dzisiaj rano przyszłem i ich nie było. Nie wiem, czy ktoś je ukradł, czy ktoś je zabrało stąd, czy same uciekły. No wątpię, że uciekły, ale no nie ma ich.